Yeah.
<clears throat> Dzień dobry, witam. Dzisiaj będziemy próbowali rumu z Republiki Południowej Afryki. Rum, który nazywa się Tapanga. Pierwszy raz mam okazję próbować tej marki, marka, która pochodzi z destylarni Zululand Distilling and Company. I jest to destylarnia znana może mniej, na pewno nie znana z rumu, znana, jeżeli w ogóle gdzieś w Europie, to z tego, że robią alkohole z ananasa, bardzo cenionej odmiany Queen Victoria. Robią z tego, z tych ananasów cydr, robią destylat, na którym robią różne odmiany ginów. No i w ogóle to jest tak, że ta destylarnia powstała na takiej farmie Mazuri w Hluhluwe, obok miejscowości Hluhluwe. I oni specjalizują się w uprawach na wielką skalę tych ananasów Queen Victoria. To, co im zostawało, bo był ananas nie dość dojrzały, albo przejrzały, albo uszkodzony, postanowili wykorzystywać w myśl zasady zero waste, czy też w myśl dawnej gospodarki socjalistycznej, że nic nie powinno się w przemyśle i w rolnictwie marnować. Jak przypomnę sobie podręczniki z lat 70. do gorzelnictwa, wtedy jeszcze były takie kierunki techniczne. Dzisiaj na szczęście zaczyna się do tego wracać, ale była długa przerwa, że nie kształcono w zawodzie gorzelanego. Więc jak przypomnę sobie stare podręczniki gorzelnictwa, to tam pisano właśnie o tym, że w gospodarce socjalistycznej nic nie może się zmarnować, w związku z tym wódkę należy robić ze zgniłych kartofli, ze zgniłego zboża, z jakichś tam różnych <clears throat> odpadów, co zostało w rolnictwie, to przedestylujemy. Jakość wódek była taka, jaka jest. Jaka jest jakość tych ananasowych, tych destylatów Zululand Distilling robionych ze zgniłych czy uszkodzonych ananasów, nie miałem okazji się jeszcze przekonać. Być może te ananasy są tak soczyste, tak słodkie, że to specjalnie nie przeszkadza. Natomiast <clears throat> co do rumu, a to jest to rum, styl ten nazywany jest Africol.
Oczywiście nazwa Africol od razu nam się kojarzy z jednej strony z Afryką, z drugiej strony z rumem Agricole, ze stylem francuskim i obydwa skojarzenia są jak najbardziej tutaj na miejscu i zamierzone. Mianowicie <clears throat> ten styl Africol to są rumy, które powstają w Afryce, ale powstają nie z melasy, tylko powstają z przefermentowanego soku ze świeżo ściętej trzciny cukrowej. No i w tym przypadku <clears throat> oni na farmie, na własnej farmie, bo to jest taki zwany single estate rum, czyli rum pochodzący z jednej posiadłości, mają swoje uprawy trzciny, czyli mają taką, można powiedzieć, niewielką plantację. <clears throat> Ta trzcina jest oczywiście wiadomo jakiej odmiany i jaki jest poziom brixów, czyli zawartość cukru w wyciśniętym soku. No i zbiory są ręczne w najlepszej porze dla koncentracji cukru i aromatu w tej trzcinie cukrowej. Fermentacja odbywa się częściowo z udziałem dzikich drożdży, częściowo z udziałem drożdży, które zostały specjalnie wyhodowane na potrzeby tego rumu. Fermentacja jest może nie tak widowiskowa, jak chociażby w wielu miejscach czy Haiti, czy Jamajka, gdzie te kadzie są robione z drewna. Tutaj są to po prostu kadzie stalowe. Sama aparatura też jest <clears throat> mało, mało widowiskowa, bo jest to aparat Holstein, typowy niemiecki sprzęt, który można znaleźć w bardzo wielu zakładach w zasadzie na całym świecie, które produkują od owoców po whisky. On się najbardziej nadaje tak naprawdę do destylatów owocowych, bo Holsteiny przez swoją konstrukcję taką kotłowo-kolumnową dają alkohol dosyć, dosyć lekki. Lubiane są też do produkcji grappy. To jest coś takiego, że mamy zbiornik i mamy <clears throat> krótką kolumnę, która podnosi moc tego spirytusu i daje nam bardziej czysty destylat. No dobrze, to tyle, jeśli chodzi o destylarnię Zululand i to, jak powstaje Tapanga Single Estate Rum. Wiele więcej nie udało mi się po prostu dowiedzieć. Ten rum dojrzewany jest w beczkach i sądząc po zapachu jest to prawdopodobnie dąb amerykański. Nie wiem, jak długo. Natomiast zapach jest bardzo przyjemny. Zapach jest taki troszkę w pół drogi między rumem Agricole a cięższymi, bardziej estrowymi rumami, powiedzmy z stylu brytyjskim, z rumami typu Jamajka, Barbados, tak? To nie do końca dziwi, bo patrząc na silne niemieckie wpływy w RPA, To zamiłowanie Niemców praktycznie rzecz biorąc już od końca XVIII wieku do ciężkich rumów było tak samo silne jak Brytyjczyków, więc ten niemiecki Worschmidt zawsze był w dużym stopniu robiony na bazie rumów typu Jamajka. No więc jest tu dużo egzotycznych owoców. Są banany, jest marakuja, jest ananas, tak? Nie wiem, czy ten Queen Victoria, chyba nie, bo miałem okazję pić kiedyś kilka rumów infuzjowanych tym Queen Victoria, więc one są trochę słodsze. Tutaj ta słodycz jest taka nieoczywista, tak? Tu czuć, że tu w ogóle nie ma żadnego cukru, że ta fermentacja została poprowadzona no, do pełnego przerobienia wszystkich cukrów, jakie były w trzcinie. Jest taka też nuta trochę kakao i potem wchodzą takie aromaty bardzo, które ja bardzo lubię, egzotycznego drewna, jakieś hebanu, kumaseby. No i ten heban, tak, pamiętam z dzieciństwa, miałem takiego słonika hebanowego i on bardzo, bardzo, bardzo długo ten zapach utrzymywał i właśnie coś takiego jak tego słonika tutaj znajduję. Jest w tym zapachu też cynamonowiec właściwie bardziej niż cynamon, bo ten zapach jest bardziej taki niż cynamon aromatyczny, a jednocześnie lżejszy w sensie takiej lekkości troszkę pyłkowo-kwiatowej, tak? Zobaczmy, jak smakuje. Jest to dobry rum. To jest ten styl rumu, który ja lubię, bo lubię i agricole, i lubię estowe rumy brytyjskie. Tylko w pierwszej chwili jest takie wrażenie słodkich owoców. Natomiast i to takich nawet niekoniecznie może, no jest ten ananas, tak, ale jakaś może rangloda. Potem jest gdzieś kora, jest troszkę skórzastości, tytoń, przyprawy korzenne, migdały nawet, tak, więc jest ten i sól, i sól. I tutaj dłużej mam go w ustach, tym mocniej czuję słoność, tak, to jest taki rum, który gdzieś wchodzi potem w kierunek najpierw jakiegoś takiego umami, jakiejś soi, a potem bardzo intensywna sól. Jeżeli kąpaliście się kiedyś w oceanie i próbowaliście tej wody, powiedzmy gdzieś przy tych brzegach, gdzie słońce jest przez znaczną część roku, ta woda jest taka no bardzo solankowa, tak? To jest inna sól niż sól, którą sobie poliżemy, odwiedzając Wieliczkę, sól kamienną. Jest to taka sól bardzo morska i jest jej mega dużo.
Jest oczywiście tytoń, jest przyprawowość. Naprawdę smaczny rum, gdzieś potem jeszcze wraca może trochę owoców, jakiegoś, no znowu tego chyba głównie ananasa, może też jakiejś papai, czegoś czerwonego, tej marakui może. Marka Tapanga, Single Estate Aged Rum próbujemy w tym tygodniu i o nim będziemy rozmawiać, o nim będziemy sobie pisać, wymieniać się informacjami. Natomiast <clears throat> mamy stały konkurs podczas tych moich filmowych prezentacji i znowu topinambur. Nie mam w tej chwili pod ręką tej butelki topinambura, pewnie została w kuchni, natomiast przygotuję 50 ml destylatu z topinambura. Fantastyczne, fantastyczne doświadczenie. Osobie, która mi powie, w jakiej części prowincji RPA jest Hluhluwe, czyli to miejsce, gdzie znajduje się farma Mazuri i też destylarnia Zululand Distilling. Tyle na dziś. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia.